Myślę, że oficjalnie mogę już przywitać Was wszystkich na naszych trzecich Mistrzostwach Szkoły Podciągania na Drążku. A w tym roku mamy piętnastu zawodników, których widzicie tutaj na ławeczce z przodu. Za chwilę spróbują pobić dotychczasowe rekordy. Jedno zdanie na temat zasad rywalizacji, to szczególnie dla zawodników. Proszę posłuchać, żeby, żeby później nie było jakichś niejasności, dobrze? Po pierwsze, podciągacie się nad chwytem lub pod chwytem, jak chcecie. Wąsko lub szeroko, jak chcecie. Eee, jedyne kryterium, które będziemy tutaj oceniać, w sędziowaniu będzie mi tam pan Robert pomagał. Jedyne kryterium to jest po pierwsze do brody. piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, już pobita życiówka, dziewiętnaście, dawaj, dawaj, dobrze jest, dwadzieścia, o jeszcze troszkę, dawaj, dawaj, dwadzieścia, no jest, jest, dwadzieścia jeden, popatrz jeszcze, dawaj, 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 dwadzieścia, jeszcze troszkę, brawo, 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 dwadzieścia jeden zaliczonych powtórzeń, bardzo ładny rezultat, uwaga, powoli, dwadzieścia jeden już mamy wyrównane, brawo, dwadzieścia dwa, mamy prowadzącego dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery i wygląda świeżo, no. dwadzieścia pięć, to pięknie, dwadzieścia sześć, ale wam poprzeczkę zostawił, dwadzieścia siedem, świetnie, popatrz, popatrz jeszcze, jeszcze troszkę, jeszcze jedno. Dawaj, piękny wynik, dwadzieścia siedem. Dawaj, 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 jeszcze troszkę. Ach, i chwyt mamy dwadzieścia, brawo, wielkie brawa. No piękny rezultat. No i uwaga, a zaczniemy od miejsca trzeciego z wynikiem dwadzieścia jeden, po, e, przepraszam, dwadzieścia powtórzeń, to debiutant chyba, tak? Pierwsza klasa, Nikolas? Brawo dla Nikolasa, dwadzieścia powtórzeń, brawo! Taka wielka paczka, moja hostessa mówi, że nie poradzi. O, Wika dała radę. Drugie miejsce w trzecich mistrzostwach szkoły w podciąganiu dla, dla pana Karola, poprosimy. Karol Kawalec, dwadzieścia jeden powtórzeń. Brawo, Karol. I ostatni Zawodnik zwycięzca ziemi Saurowej. Wielkie brawa dla niego. Masz dwadzieścia siedem podniesień, nowy rekord, pierwszy rekord. Przemek Oboński, pierwsza klasa. Gratulacje. Poproszę jeszcze raz brawa dla wszystkich zawodników. Starali się.
Jeszcze moment. Muszę się wystroić.
Już?
Już.
Poczekaj. Moment.